Cieszę się, że zostałam zaproszona i że jestem dzisiaj tutaj z wami. Weronika oczywiście bardzo cierpi, bo nie mogła przylecieć. Ma dwoje dzieci. Jedno ma 3 lata, drugie 1,5, więc jest kompletnie, że tak powiem, zadekowana w domu. Ona to bardzo przeżywa. Jak wiecie, Weronika spędzała każde wakacje w Tczewie z babcią Helenką. No i oczywiście siostry Grzegorza, Ola i Małgosia nieustannie były z nami i ja pamiętam, że spędzałam tutaj wszystkie wigilie, będąc z Grzegorzem, więc dla mnie to miejsce jest również bardzo ważne. To jest kawał mojego życia, kawał moich przeżyć, ma ogromny sentyment i dzisiaj, kiedy nie po raz pierwszy oczywiście wchodziłam do Oli, do mieszkania, to przypominałam sobie, gdzie była nasza sypialnia, gdzie mama robiła obiad i gdzie siedział tata w fotelu. Więc to są naprawdę zawsze wzruszające obrazy. Tczew jest dla mnie bardzo ważny. Tak więc list Weroniki. Drodzy Tczewianie, drodzy przyjaciele, fani i wszyscy. Bardzo żałuję, że nie mogę być osobiście na tym wyjątkowym wydarzeniu, ale cieszę się, że reprezentuje mnie tutaj moja mama, że jest tutaj Ola, jest tu Małgosia. Wiem, jak ważny jest to moment dla nas wszystkich, którzy pamiętamy, jak zaczynała się historia mojego taty. Przecież tutaj, w Tczewie. To właśnie w tym budynku przyszedł na świat mój tata, którego muzyka poruszyła serce tak wielu w Polsce. Tata często opowiadał o Tczewie, o swoim dzieciństwie, o niezliczonych przygodach, jak poszedł na stację Tczew i powiedział konduktorowi, że jedzie do Indii zobaczyć Indian, jak skakał do Wisły z najdłuższego mostu w Polsce, jak zapraszał wszystkich do mleczarni na lody, gdzie jego tata, a mój dziadek Zbigniew Ciechowski był dyrektorem. Tata zawsze mówił o Tczewie z ogromnym sentymentem i czułością, choć życie zaprowadziło go w różne miejsca w Polsce, a później na większe sceny. To korzenie w Tczewie zawsze miały dla niego szczególne znaczenie. Jestem pewna, że moja babcia Helena Ciechowska, jego mama, byłaby dzisiaj niezwykle szczęśliwa, widząc, że pamięć o jej synu została uhonorowana w tak piękny sposób. Ta tablica to nie tylko pamiątka, Ale także dowód, że jego historia i dziedzictwo wciąż żyją w sercach ludzi, którzy go pamiętają. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do powstania tej tablicy i którzy tu dzisiaj są, by wspólnie uczcić ten wyjątkowy moment. To dla mnie i dla mojej rodziny ogromnie wzruszające. Dziękuję, Weronika Ciechowska. Drodzy Państwo, oczywiście jestem szczęśliwa. Panie Radku, błagam, żeby pan się na mnie nie obraził, dobrze? Ja teraz coś takiego powiem i pan mnie tutaj, szlag pana trafi. Ale nie znam pana historii, ale pewnie też pan przeszedł długą drogę, jak patrzę na pana. I ona nie była taka łatwa.
Nie.
Powiem panu, że tata Zbigniew w tej mleczarni, no to było legendarne, ważne miejsce. I oczywiście prawdopodobnie pan jest bardzo związany z Paryżem i pana serce tam bije i bije w Tczewie. I będąc tutaj, myśli pan o tamtym miejscu, a ja myślę, będąc tutaj, o mleczarni. Oczywiście tak jak zakładaliśmy, bo ja byłam w to zamieszana w Warszawie, w piekarni najbardziej, można powiedzieć, taki trendy klub zrobiliśmy, w piekarni nazwaliśmy piekarnia. U krawca nazwaliśmy u krawca. U żony krawca nazwaliśmy u krawca. W firankach, w sklepie z firankami nazwaliśmy Firanka. Oczywiście ten klub się fajnie nazywa, ale gdyby nazywał się Mleczarnia, to by było genialnie.
I teraz zmieniamy nazwę.
Ja przepraszam was, to jest chamstwo. Tak nie powinnam w ogóle mówić, bo nie jestem autorem tego. Bo pan, to co pan zrobił, proszę pana, że pan to miejsce uratował, obudził, że my tu jesteśmy. I mało tego, my tu zawsze będziemy z panem. Ja tu będę przyjeżdżała z uporem maniaka. I nie powinnam tak mówić, ale chciałabym, żeby nazywał się Mleczarnia. Niech pan o tym pomyśli, ale jakkolwiek, ma pan prawo do nazwania to nawet jak, nie wiem, Czerwony Krasnoludek, albo jak pan chce. Ja i tak tu zawsze będę i wszyscy fani Republiki, wszyscy przyjaciele będą tu u pana. I może pan sobie go nazwać, jak pan sobie chce, ale w mojej głowie będzie zawsze Mleczarnia, bo tata był na górze.
Ja powiem szczerze.
Ja powiem szczerze, że to chyba naprawdę nie jest głupi pomysł, bo każdy ktoś mnie pyta, gdzie jest ten Grand Club Paris? Tam w mleczarni. I jak dzwonię po taksówkarza, tak, ale tutaj jest inny plan z tym Paryżem, ale to jest drugi plan. Ja powiem tylko, że fakt, że nawet jak do taksówkarza dzwonimy, to każdemu tłumaczymy z tą mleczarnią. A co wy o tym myślicie? Tak? Słuchajcie. A fani? O, już mi się bardziej podoba. Szkoda, że ten napis wczoraj przyszedł dopiero. Słuchajcie, zobaczymy. Ja powiem szczerze, że dziękuję bardzo za list, za słowa, które są naprawdę dla mnie bardzo dotkliwe, bym powiedział. Muszę szczerze powiedzieć, że dopracowałem tutaj wszystko i wczoraj powiedziałem, że jutro to zrobi się tylko kropkę nad i. To, co zaprojektowałem, przemyślałem, to jest zrobione. Większość tutaj rzeczy sam projektowałem. Ale powiem szczerze, że takiego wieczoru jak tu, to nawet bym sobie nie mógł wymarzyć. Bo nawet o tym nie myślałem, że to tak nabierze takiego wymiaru. I myślę, że tutaj powinniśmy podziękować osobie, bez której nie byłoby takiego wieczoru jak dzisiaj, właśnie w takim wydaniu i z takimi osobami, które tutaj są. Wielkie podziękowania dla Józefa Golickiego. Tak, to jest winowajca tego wszystkiego. Naprawdę odwalił kawał dobrej roboty, bo sam osobiście tego bym nie zrobił i na pewno nie zrobił to w takim stylu, jak jest to dzisiaj i z takimi osobami. Tyle chyba chciałem powiedzieć. Nad tą mleczarnią to przemyślimy.
Dokonał Pan absolutnie niesamowitej rzeczy, żeby po prostu tak to wykończyć, tak zrobić i będzie to klub, który będzie centralnym miejscem w Tczewie i ja jestem szczęśliwa, bo jeżeli ktokolwiek mnie zapyta, że jak jedzie do Tczewa, gdzie ma pójść, to wiadomo, że tutaj. Także pozdrawiam Państwa serdecznie, szczęśliwa, że tutaj jestem i chciałam jeszcze powiedzieć, że jest pewnie fundacja, jest festiwal. Ja mam ogromną kolekcję zdjęć Grzegorza, które nigdy, nigdy nie było opublikowane. I mam nadzieję, że albo z fundacją, albo z miastem, albo z festiwalem zrobimy niezwykłą wystawę. Będą Państwo zaskoczeni.
Dziękuję jeszcze raz. Ja może sobie jeszcze pozwolę coś powiedzieć na temat właśnie tego, że mieszkam w Paryżu. Taka anegdota, bym powiedział, podobna do Nie, no ja mieszkam już od 24 lat mieszkam w Paryżu. I powiem tylko, że to jest, można by powiedzieć, połączone troszkę z Grzegorzem, bo każdy twierdzi, że Grzegorz się nie przyznawał do Tczewa. Ja tylko powiem z własnego doświadczenia. Mieszkam w Paryżu, ale ktoś się mnie pytał, skąd jesteś? I wróćmy się powiedzmy te 15-20 lat wstecz. To ja mówiłem z Tczewa, a gdzie to jest? To potem mówiłem, że z Gdańska. I z biegiem czasu ktokolwiek się mnie pytał, to odpowiadałem, z Gdańska jestem. A z Gdańska, jak już ktoś wiedział, że gdzie jest Gdańsk, to wtedy mówiłem, z Tczewa jestem. Także to nie jest to, że do czegoś się nie przyznajemy. Nigdy się nie wypierałem Tczewa, zawsze lubię tu wracać i to zawsze będzie mój dom. Moje korzenie są stąd. I w Paryżu faktycznie zawsze myślę o tym miejscu i tutaj przyjeżdżam na weekendy odpocząć, można by powiedzieć. Ale tam, skąd pochodzimy, zawsze wrócimy.
No to muszę panu powiedzieć czasy Grzegorza w Paryżu, kiedy wyjeżdżaliśmy i graliśmy w znanym bardzo miejscu Bain Douche. Bain Douche. I przychodził tam Roman Polański i było tam, Grzegorz grał jako, że tak powiem, przedgrupa przed moim ulubionym też zespołem The Telephones. Więc i uwielbiał przyjeżdżać do Paryża. Zawsze mieszkaliśmy w ambasadzie polskiej, bo tam akurat przyjaciele <clears throat> byli ambasadorami i przyjmowali nas serdecznie. No to były zawsze cudowne czasy i mam masę zdjęć również z Paryża. Także wszystkie panu te zdjęcia podaruję, żeby pan miał frajdę. Grzegorz w Paryżu.
Już szykuję miejsce na ścianie.